Mam wam pokazać twarz. No to patrzcie na mój twarz. Jak nie, a może tak. Dopiero patrzcie na mój twarz. Dopiero będzie dużo zdrowia, ale będzie moja twarz. Zobaczcie, będzie moja twarz. Będzie otworzona. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. A to ja. Cześć. A to ja. Jak kliknijcie łapkę w górę, to patrzcie. Tata Finka, który gra w Minecraft. Jest. O, Finka Pepo. Tak, to jest Minecraft. Tu ja zostam. A tu coś się napis. O, mama Finka też gra w Minecraft. Widzicie?
Dad, I have a secret.
What is it?
Więc czas też będzie.
You know you can always tell me something, even if it's a secret.
A tu była krajografia.
Well, the thing is, school that I really like.
No.